W tym filmie chciałabym się z Wami podzielić moim szybkim, sprawdzonym sposobem na przepyszną domowej roboty żelkę wiśniową. Jest ona dużo smaczniejsza niż przygotowana taka na przykład z galaretki. Mamy tutaj wyczuwalne kawałki owoców, całość jest napakowana owocami, wiemy co jest w środku i jest po prostu przepyszna. Świetnie komponuje się między innymi z kremem czy biszkoptem czekoladowym. Zapraszam. Zaczynamy od przygotowania masy żelatynowej i tutaj żelatynę zalewam zimną wodą i odstawiam do napęcznienia na kilka minut. W tym czasie przygotowuję sobie masę owocową i moje wiśnie mrożone, wypestkowane włączam na średniej mocy palnika, zasypuję cukrem, dodaję odrobinę soku z cytryny i całość zaczynam podgrzewać, aż owoce zaczną mi mięknąć i lekko się rozpadać. Kiedy owoce będą już dosyć miękkie, całość blenduję, ale nie tak zupełnie na gładko, ponieważ chcę, żeby były wyczuwalne kawałki owoców i całość ponownie doprowadzam do zagotowania. Następnie wyłączam palnik, dodaję napęczniałą żelatynę i całość mieszam do momentu, aż dokładnie mi się rozpuści. Do żelki wyłożonej wcześniej na macie silikonowej oraz płaskiej desce wylewam odrobinę mojej żelki, którą następnie rozprowadzam przy samych brzegach i w ten sposób wkładam do zamrażarki. Dzięki temu mam pewność, że później, kiedy ta żelka zetnie mi się przy brzegach, mogę wylać całą resztę i nic podczas mrożenia nie wyleci mi poza rant. Żelka spędziła chwilę w zamrażarce, teraz wystarczy ją wylać do rantu i tutaj będziemy mieli już praktycznie gotową żelkę wiśniową. Wystarczy ją wyrównać, włożyć na noc do zamrażarki i następnego dnia jest już gotowa do włożenia w tort musowy czy taki klasyczny. Kiedy żelka jest już dokładnie zmrożona, wystarczy ją wyjąć z rantu. Ja tutaj posiłkuję się takim małym, dosyć ostrym nożem. Następnie ściągam klipsy, ściągam rant i moja żelka jest już gotowa. Możemy ją owinąć w folię spożywczą i przechowywać około dwóch tygodni w zamrażarce lub zrobić ją na świeżo dzień przed składaniem tortu i włożyć bezpośrednio w tort.
I na dzisiaj to by było już na tyle. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał i z niego skorzystacie. Możecie użyć tu oczywiście też innych owoców, natomiast ja chciałam Wam pokazać moją ulubioną wiśniową żelkę. Ja już za dzisiaj Wam dziękuję, życzę wszystkiego smacznego. Do zobaczenia w kolejnych filmach.